Cześć, witajcie w nowym filmie. Parki rozrywki są jednym z najbardziej ulubionych miejsc na ziemi do odwiedzenia, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Niestety, niektóre parki rozrywki mają atrakcje, które z jakiegoś powodu musiały zostać zamknięte. Dlatego dzisiaj pokażemy Wam 10 atrakcji parków rozrywki, które musiały zostać zamknięte i dlaczego. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Don Quijote to jeden z najpopularniejszych sklepów zakupowych w Japonii, w którym można uzyskać największe zniżki. Jest to sklep, który oferuje szeroką gamę produktów, od artykułów spożywczych po elektronikę i odzież. Jeśli jednak odwiedzicie to miejsce w Osace, to coś zauważycie, bo do jednego z budynków przyczepiona jest atrakcja. Z tego co wiem, ta jest wciąż otwarta, ale jest tam też halfpipe roller coaster na dachu ośmiopiętrowego sklepu. Mimo że kolejka mogła być uruchomiona, firma nie uzyskała niezbędnych pozwoleń na jej otwarcie, ze względu na możliwe zakłócenia w postaci hałasu. Kolejka została więc pozostawiona na dachu, ponieważ jej demontaż byłby jeszcze bardziej kosztowny. Numer 9. Volcano Blast Coaster był popularną atrakcją znajdującą się w Doswell, Virginia, USA. Był to pierwszy odwrócony rollercoaster, co oznacza, że szyny idą od spodu. Była to niegdyś jedna z najbardziej ekscytujących przejażdżek w parku rozrywki Kings Dominion. Część rollercoastera jest zamknięta w sztucznym wulkanie, który był budowany od 1979 roku. Wulkan miał wiele innych przejażdżek przed Blast Coasterem, ale można powiedzieć, że Volcano Blast Coaster był jedną z najlepszych przejażdżek w parku rozrywki. Niestety rollercoaster, który kosztował niewiarygodne 20 milionów dolarów, musiał zostać zamknięty z powodu niezadowolenia gości i problemów z awariami. Tak więc w 2019 roku podjęto decyzję o demontażu kolejki górskiej. Numer 8. Adlerflug lub Lot Orła to atrakcja w parku rozrywki w Berlinie w Niemczech. Została zakazana po komentarzach ludzi w mediach społecznościowych na temat jej projektu. Właściciel parku, Raudiger Braun, był podekscytowany, gdy ogłosił nową atrakcję. Ale rozgłos, jaki otrzymała atrakcja, nie był niestety dobry. W rzeczywistości atrakcja składa się z zestawu czterech wózków w kształcie orła, które się obracają. Kiedy te zaczynają się obracać, widoczny jest symbol swastyki. Jak wiadomo, swastyka była używana przez nazistowskie Niemcy. Była to mroczna część historii i dlatego rząd zakazał używania tego typu symboli. Właściciel parku rozrywki nie miał jednak pojęcia, że jego atrakcja tak wygląda i dlatego przeprosił. Atrakcja została ostatecznie tymczasowo zamknięta, aby można było ją przeprojektować. Numer 7. Action Park w Vernon Township, New Jersey, USA otworzył swoje drzwi dla publiczności w 1978 roku i szybko stał się najbardziej niebezpiecznym parkiem wodnym w Ameryce. Park zyskał taką reputację z powodu źle zaprojektowanych przejażdżek, niedoświadczonego personelu, a co najważniejsze, słabych protokołów bezpieczeństwa. Odnotowano 6 wypadków, ale plotki głoszą, że było ich znacznie więcej, a mimo to park zatuszował incydenty. Jedną z popularnych przejażdżek w parku był Alpine Slide, gdzie goście wchodzili na urządzenie na kółkach, które czasami miało uszkodzony hamulec lub nie miało hamulca w ogóle. Był też Tidal Wave Pool, basen, który był zbyt głęboki, z falami, które były zbyt silne i około metra wysokości. Ale najbardziej niesławną ze wszystkich atrakcji była Cannonball Loop, zamknięta zjeżdżalnia wodna, która zapętlała się na końcu. Z powodu wielu problemów z tymi wszystkimi atrakcjami, Action Park został ostatecznie zamknięty w 1996 roku. Numer 6. Znany film Szczęki w reżyserii Stevena Spielberga został wydany przez Universal Pictures w 1975 roku. Stał się on jednym z najbardziej udanych filmów o rekinach. W rzeczywistości film był tak popularny, że Universal Studios Florida postanowił otworzyć atrakcję o tej samej nazwie w 1990 roku, na podstawie filmu. Koncepcja atrakcji polegała na zabraniu gości na przejażdżkę po wodach wyspy Amity, a atrakcją przejażdżki był animatroniczny rekin, który wynurzał się z wody. Mimo że był to genialny pomysł, atrakcja na początku miała problemy z pewnymi usterkami. Wynikało to z faktu, że animatronika i woda nie współgrają ze sobą zbyt dobrze. Jednak dzięki wysiłkom i wielu ulepszeniom, które nastąpiły później, park rozrywki uznał, że atrakcja jest zbyt droga w utrzymaniu. W związku z tym została oficjalnie zamknięta w 2012 roku, aby zrobić miejsce dla rozbudowy czarodziejskiego świata Harry'ego Pottera. Istnieje jednak atrakcja Szczęki w Universal Studios Japonia, więc jeśli chcecie ją wypróbować, powinniście zarezerwować wakacje w tym japońskim parku rozrywki. Numer 5. Island of Adventure to jeden z najpopularniejszych parków rozrywki Universal Studios. Jak reklamuje się park, jest to miejsce, gdzie superbohaterowie i magiczne stworzenia stają się prawdziwe. A jedną z ich ukochanych atrakcji był Dueling Dragons. Dueling Dragons zostało otwarte w 1999 roku i składało się z dwóch różnych rollercoasterów. Jeden nazywał się Fire, a drugi Ice. Jednak z czasem ich nazwy zostały zmienione. To, co czyniło tę atrakcję tak wyjątkową, to fakt, że podczas jazdy można było znaleźć się bardzo blisko drugiej kolejki. Atrakcja mogła osiągnąć prędkość pomiędzy 88 a 97 km na godzinę. Jednak ze względu na obawy dotyczące bezpieczeństwa, atrakcja została oficjalnie zamknięta w 2017 roku. Numer 4. Oczywiście, kiedy mówimy o parkach rozrywki, nie możemy zapomnieć o Diabelskim Młynie. Jest to jedna z najbardziej popularnych atrakcji na świecie. Pierwszy Diabelski Młyn został zbudowany w 1893 roku przez George'a Washingtona Gale'a Ferrisa Jr. Tak więc Ferris Wheel, jak nazywa się go w języku angielskim, został nazwany na cześć samego mężczyzny. Diabelski Młyn nie był pierwotnie przeznaczony jako atrakcja dla wesołych miasteczek, ale na paryską wystawę wieży Eiffla w 1889 roku. Zaledwie 19 tygodni po jego uruchomieniu ponad 1 400 000 ludzi skorzystało z Diabelskiego Młyna. Kosztował 50 centów za 20-minutową przejażdżkę. W 1904 roku stał się częścią targów światowych w St. Louis. Jednak później atrakcja napotkała problemy finansowe i pojawiły się nawet pozwy sądowe, ponieważ twierdzono, że nie jest ona zbyt bezpieczna. W 1906 roku została oficjalnie zburzona przy użyciu 90 kg dynamitu. Numer 3.
Wydarzenie w Czarnobylu to największa katastrofa nuklearna w historii, która miała miejsce 26 kwietnia 1986 roku w ukraińskim mieście Czarnobyl. Powstałe w jej wyniku odpady radioaktywne oddziaływały na ten obszar i jego okolice przez dziesiątki lat. Na 1 maja 1986 roku zaplanowano otwarcie parku rozrywki w tym miejscu. Kilka źródeł podaje, że niektóre atrakcje były nawet tymczasowo otwarte, aby zapobiec panice. Wkrótce jednak trzeba było ewakuować całe miasto. Dziś atrakcje, a zwłaszcza Diabelski Młyn, stały się symbolem wydarzenia w Czarnobylu. W 2011 roku władze otworzyły teren dla turystów i można go zwiedzać z przewodnikiem. Ze względu na wysoką radioaktywność na tym obszarze, Diabelski Młyn i reszta atrakcji prawdopodobnie pozostanie zamknięta na zawsze. Numer 2. Kolejka górska Son of Beast w Kings Island w Ohio, USA była kiedyś rekordzistą świata w byciu najszybszą, najwyższą i najdłuższą drewnianą kolejką górską na świecie. Kolejka ta miała długość 2243 metrów i mogła osiągnąć prędkość do 125 km na godzinę. Son of Beast jest również jedynym drewnianym rollercoasterem z pętlą. Została ona jednak wkrótce usunięta z powodu problemów z konserwacją. W sumie ta kolejka pobiła nie mniej niż 7 rekordów świata. Po raz pierwszy została otwarta dla publiczności w 2000 roku. I choć rollercoaster ma na swoim koncie wiele kamieni milowych, to jednak na początku nie szło gładko. W 2006 roku kolejka Son of Beast została uszkodzona, co spowodowało zatrzymanie kolejki. W 2009 roku doszło do kolejnego incydentu. Po dokładnym przemyśleniu sprawy, w 2012 roku właściciele parku rozrywki zdecydowali się na ostateczne wyburzenie rollercoastera. Numer 1. Jeśli istnieje rekord świata dla najbardziej szalonej atrakcji, to należy on do zjeżdżalni wodnej o nazwie Verrückt w Kansas City w USA. Rzeczywiście, sama nazwa oznacza po niemiecku szalony. Została ona otwarta w lipcu 2014 roku jako najwyższa na świecie zjeżdżalnia wodna o wysokości 51 metrów. Aby dać Ci jakieś porównanie, ta atrakcja była wyższa niż wodospad Niagara. Zjeżdżalnia wodna mogła osiągnąć prędkość 113 km na godzinę. W tamtym czasie zdobyła nawet kilka nagród jako najlepsza nowa atrakcja parku wodnego na świecie. Jednak reputacja ta szybko straciła na znaczeniu, gdy wydarzyło się kilka incydentów. Park wodny został zamknięty w sierpniu 2016 roku i od tego czasu nigdy nie został otwarty. Te wydarzenia spowodowały nawet, że środki bezpieczeństwa atrakcji parków rozrywki zostały ponownie przeanalizowane. Którą atrakcję chcielibyście zobaczyć z powrotem? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.